Jesteś pewien, że to ty decydujesz o swoim życiu? Pytam śmiertelnie poważnie. Czy to ty świadomie wybierasz, co robisz w każdej minucie, każdego dnia? Wyobraź sobie, że jedziesz samochodem, ale to nie ty trzymasz kierownicę. Siedzisz na miejscu pasażera, a auto po prostu jedzie. Skręca, przyspiesza, zwalnia. A ty jesteś tylko biernym obserwatorem. Brzmi jak scena z thrillera. A co jeśli powiem ci, że tak wygląda życie ogromnej większości z nas? Że każdego dnia, przez większość czasu, steruje tobą potężny, niewidzialny system, o którego istnieniu nawet nie masz pojęcia. Badania z dziedziny neuronauki i psychologii poznawczej pokazują, że gigantyczna część naszych codziennych działań to nie wynik świadomych decyzji, a czysty automatyzm. Od porannej kawy, przez drogę do pracy, aż po wieczorne scrollowanie telefonu, wszystkim tym zarządza potężny autopilot. A jego główny cel – oszczędzanie energii twojego mózgu. To nie jest tylko zgrabna metafora, to biologia. Ten wewnętrzny program zbudowany z setek nawyków dyktuje twoje zachowania, myśli i emocje, a ty jesteś jego pasażerem. W tym filmie nie tylko pokażę ci, jak działa ten system, ale dam ci konkretne narzędzia, żebyś w końcu mógł chwycić za stery i świadomie pojechać tam, dokąd naprawdę chcesz. Pomyśl przez chwilę. Zdarzyło ci się kiedyś dojechać do pracy albo domu i kompletnie nie pamiętać trasy. Jakby ktoś wyciął ci fragment z pamięci. Albo sięgasz po telefon, żeby sprawdzić pogodę, a kwadrans później orientujesz się, że bezmyślnie przewijasz social media. To jest właśnie autopilot w akcji. To jest niesamowicie frustrujące. Czujesz się jak pasażer we własnym aucie, który krzyczy na kierowcę, żeby skręcił w inną stronę, ale ten go kompletnie ignoruje. Powtarzasz te same błędy w relacjach, w pracy, w dbaniu o siebie. Wpadasz w te same myślowe pułapki i z każdym dniem, tygodniem, rokiem przepaść między życiem, które masz, a tym, którego pragniesz, staje się coraz większa. Czujesz, że marnujesz swój potencjał, że czas przecieka ci przez palce. Ta bezsilność to jedna z najbardziej niszczących emocji. Ale wiesz co? Ten autopilot nie jest twoim wrogiem. To potężne narzędzie, które po prostu realizuje wgrany mu dawno temu program. Żeby przejąć kontrolę, musisz najpierw zrozumieć jego system operacyjny. Pomyśl, ile energii musiałbyś zużyć, gdybyś codziennie od nowa uczył się wiązać buty, myć zęby czy prowadzić samochód. Każdy ruch, każda decyzja wymagałaby pełnego skupienia.
Mózg byłby wykończony po godzinie. I właśnie dlatego ewolucja dała nam genialny mechanizm oszczędzania energii – nawyki. Charles Duhigg w swojej książce Siła nawyku opisał ten mechanizm jako pętlę nawyku. Składa się ona z trzech kroków, a ich zrozumienie to klucz do odzyskania kontroli. Po pierwsze, wskazówka. To jest zapalnik, który mówi mózgowi: OK, wchodzimy w tryb auto. Wskazówką może być pora dnia, na przykład osiem rano. Stan emocjonalny, stres, nuda, miejsce, kuchnia, konkretni ludzie albo czynność, którą właśnie skończyłeś. Po drugie, zwyczaj. To jest to, co robisz. Działanie fizyczne, umysłowe lub emocjonalne. Może to być zapalenie papierosa, sięgnięcie po ciastko, odpalenie portalu z newsami albo automatyczna negatywna myśl o sobie, która pojawia się w konkretnej sytuacji. I po trzecie, najważniejszy element – nagroda. To jest to coś, co sprawia, że mózg uznaje całą pętlę za wartą zapamiętania. Nagrodą jest uczucie ulgi, przyjemność, rozproszenie nudy, zastrzyk dopaminy. Kiedy mózg dostaje nagrodę, tworzy potężne połączenie nerwowe między wskazówką a zwyczajem. Im częściej to powtarzasz, tym to połączenie staje się silniejsze, bardziej automatyczne. W końcu jest tak mocne, że robisz to bez żadnego świadomego wysiłku. Twój mózg nie ocenia, czy nawyk jest dobry czy zły. Jego interesuje tylko jedno – efektywność. On po prostu wykonuje program, który wgrałeś mu przez lata powtórzeń. Dlatego tak cholernie trudno jest zerwać ze złymi nawykami. Tu nie chodzi tylko o słabą wolę. Walczysz z potężnymi, wydeptanymi ścieżkami w twoim mózgu, które działają na pełnym automacie. Ale jest też dobra wiadomość. Nawyki to nie przeznaczenie. Skoro zostały kiedyś zaprogramowane, to znaczy, że można je przeprogramować. Musisz tylko stać się świadomym inżynierem tego procesu, a nie jego ofiarą. Czas przejąć stery. Odzyskanie kontroli to nie jest jednorazowy, heroiczny zryw. To proces małych, świadomych kroków. Oto czteroetapowy plan, który zrobi z ciebie aktywnego pilota własnego umysłu. Krok pierwszy. Audyt autopilota. Nie zmienisz czegoś, czego nie widzisz. Dlatego pierwszy krok to szczery do bólu audyt twoich nawyków. Weź notes albo apkę w telefonie i przez jeden, góra dwa dni bądź detektywem na tropie samego siebie. Kiedy sięgasz po telefon, co robisz, gdy czujesz stres? Co jesz z nudów? Co robisz zaraz po przebudzeniu i tuż przed snem?
Nie oceniaj, nie krytykuj, po prostu notuj. Chodzi o to, żeby wyciągnąć te nieświadome programy na światło dzienne. Gwarantuję, że będziesz w szoku, jak wiele rzeczy robisz bez zastanowienia. To jest twoja mapa startowa. Mapa obecnego oprogramowania. Krok dwa. Inżynieria wskazówki. Pamiętasz pętlę nawyku. Najprostszy sposób na zmianę zachowania to majstrowanie przy pierwszym elemencie – wskazówce. Nazywa się to inżynierią środowiska. Zamiast liczyć na siłę woli, która jest zasobem na wyczerpaniu, zmień swoje otoczenie tak, by wspierało dobre nawyki i utrudniało te złe. Chcesz więcej czytać? Połóż książkę na poduszce. Ciężko będzie ją zignorować, idąc spać. Chcesz pić więcej wody? Postaw butelkę na środku biurka. Chcesz jeść mniej słodyczy? Po prostu ich nie kupuj. Jeśli ich nie ma w szafce, wskazówka, ich widok znika. Chcesz mniej scrollować rano? Zostaw telefon na noc w innym pokoju. Świadomie projektując otoczenie, przejmujesz kontrolę nad zapalnikami, które uruchamiają autopilota. To jedna z najpotężniejszych i najprostszych technik zmiany. Krok trzy. Przeprogramowanie pętli. A. Co z nawykami, których wskazówki nie da się usunąć, jak na przykład stres? Tu wjeżdża złota zasada zmiany nawyku, którą opisał Duhigg. Zachowaj tę samą wskazówkę i tę samą nagrodę, ale podmień sam zwyczaj. Najpierw zidentyfikuj, jaką prawdziwą potrzebę zaspokaja zły nawyk. Czujesz stres w pracy. Wskazówka. Więc idziesz na papierosa. Zwyczaj. Jaka jest prawdziwa nagroda? Uderzenie nikotyny? A może po prostu chwila przerwy, wyjście na świeże powietrze, kilka głębszych oddechów, pogadanie z kimś. Bardzo często okazuje się, że pragniemy czegoś zupełnie innego niż nam się wydaje. Gdy już wiesz, o jaką nagrodę chodzi, możesz zaprojektować nowy, lepszy zwyczaj, który ci ją dostarczy. Czujesz stres. Wskazówka. Zamiast sięgać po papierosa, wstań od biurka i zrób sobie pięciominutowy spacer, nowy zwyczaj, żeby poczuć ulgę i oczyścić umysł. Ta sama nagroda. Zamiast sięgać po ciastko, gdy czujesz spadek energii, zjedz jabłko lub garść orzechów. Kluczem jest eksperymentowanie, aż znajdziesz zdrowy zamiennik, który naprawdę daje ci satysfakcję. Krok cztery. Potęga małych zwycięstw. Największy błąd? Próba zmiany wszystkiego na raz. Ludzie stawiają sobie cel. Będę ćwiczyć godzinę dziennie.
A gdy po trzech dniach im nie wyjdzie, wracają do starych schematów z poczuciem winy. Kluczem do trwałej zmiany są mikronawyki. Zacznij od czegoś tak śmiesznie małego, że nie da się powiedzieć nie. Zamiast będę medytować trzydzieści minut dziennie, zacznij od będę medytować przez jedną minutę. Zamiast przeczytam pięćdziesiąt książek w rok, zacznij od przeczytam jedną stronę dziennie. Badania psycholożki Philippi Lally pokazały, że wyrobienie nowego automatycznego nawyku zajmuje średnio sześćdziesiąt sześć dni, ale czasami trwa to znacznie dłużej, nawet ponad dwieście pięćdziesiąt dni, w zależności od osoby i trudności zadania. Ten proces wymaga czasu i regularności, a nie heroicznych zrywów. Każde, nawet najmniejsze wykonanie nowego zwyczaju to jak oddanie głosu na nową tożsamość. Na osobę, która czyta, ćwiczy i o siebie dba. Te małe zwycięstwa budują rozpęd i wiarę w siebie, a to jest paliwo do dalszych, większych zmian. Twój wewnętrzny autopilot nie jest twoim wrogiem. To potężne narzędzie, które latami uczyło się, jak najskuteczniej zarządzać twoją energią. Problem w tym, że większość programów wgrałeś mu nieświadomie i często działają one przeciwko tobie. Ale dzisiaj dowiedziałeś się, że masz moc, aby te programy zaktualizować. Masz wybór. Nie musisz przewracać całego życia do góry nogami od jutra. To jest przepis na porażkę. Ale możesz podjąć jedną, małą, świadomą decyzję. Możesz wybrać, że od dzisiaj, zamiast być pasażerem, zaczniesz uczyć się być pilotem. To proces, który wymaga cierpliwości, ale nagrodą jest życie na twoich warunkach. Życie, w którym to ty wyznaczasz kurs. Dlatego mam dla ciebie zadanie. Pomyśl teraz o jednym, małym nawyku, nad którym chcesz zacząć pracować. Coś, co realnie poprawi jakość twojego życia. Może to być szklanka wody po przebudzeniu, pięciominutowy spacer w ciągu dnia, albo odłożenie telefonu na godzinę przed snem. Wybierz tę jedną rzecz i napisz w komentarzu, co to będzie. Zróbmy z komentarzy miejsce wzajemnej motywacji i wsparcia. Zobaczmy, ilu z nas jest gotowych, by naprawdę chwycić za stery.